Podczas dzisiejszego seminarium prezentował Pan możliwości wykorzystywania w drogownictwie ortofotomapy. Zacznijmy może od definicji. Czym różni się ortofotomapa od zwykłego zdjęcia lotniczego?
No, zdjęcie, jak sama nazwa wskazuje, jest zdjęciem, jest to po prostu obraz. Mapa jest takim obiektem, na którym można dokonywać pomiarów terenowych. Tak więc to, co my dostarczamy naszym produktem, są ortofotomapy i modele przestrzenne terenu. Tak więc jest to informacja na temat geometrii terenu, w której można robić pomiary odległościowe, objętościowe, powierzchniowe, no nie wychodząc z biura na ekranie komputera.
Przejdźmy zatem do realizacji inwestycji drogowej. Na jakich etapach można wykorzystywać ortofotomapy?
Właściwie na każdym. Poczynając od planowania inwestycji, można zrobić ortofotomapę, a przede wszystkim model przestrzenny terenu dla planowanej lokalizacji drogi, dzięki czemu możemy bardzo łatwo oszacować, ile kruszyw musimy dowieść albo ile ziemi musimy zwieść z planowanego placu budowy, żeby uzyskać taki profil drogi, jak potrzebujemy, ile z drzew musimy wyciąć. To są takie bardzo proste, przyziemne pytania, na które mamy od razu odpowiedź za pomocą kilku kliknięć myszki. Potem w następnym etapie przy rozpoczynaniu inwestycji czy przeprowadzeniu inwestycji możemy prowadzić inwentaryzację placu budowy, obliczać objętości hałd, badać profil drogi, czy jest zgodny z projektem, czy to, co się dzieje, naprawdę jest zgodne z tym, co było założone. Możemy sobie badać bardzo dużo rzeczy, łącznie z takimi rzeczami, czy nam drogę zaleje powódź, albo jak daleko kierowca będzie widział na tym zakręcie.
Czyli można tak powiedzieć, że ortofotomapa pomaga nam przewidzieć. Jest takim elementem, powiedzmy, który pomaga przewidzieć również koszty, myślę.
Tak, jest to potężne narzędzie do przewidywania, planowania i robienia tego w sposób bardzo efektywny i szybki. No, my tutaj rozmawiamy o ortofotomapach, natomiast to jest dużo szersze pojęcie. To, co dostarcza firma Fotomapy, to są i ortofotomapy, i modele przestrzenne terenu w różnych tam formatach, które pozwalają prowadzić obliczenia objętościowe czy kreować wirtualną rzeczywistość, robić wirtualne nasypy, wirtualne ekrany akustyczne, robić wizualizacje dla konsultacji społecznych, jak dany element infrastruktury będzie wyglądał z pańskiego czy z pani okna.
Powiedział Pan o wirtualnych projektach, ale rozumiem, że te projekty są urzeczywistniane, że Państwo już wspomagali realizację inwestycji, tak?
Tak, mieliśmy już takie prace związane z drogownictwem. Robiliśmy takie ortofotomapy właśnie na rzecz inwentaryzacji placów budowy w trakcie i przed rozpoczęciem inwestycji, na przykład dla oceny zadrzewienia placu budowy, po to, żeby łatwo i trafnie wycenić prace związane właśnie z karczowaniem lasu.
Proszę powiedzieć, czy duże jest zainteresowanie działalnością firmy właśnie wśród zarządców dróg samorządowych?
Ono stale rośnie. To jest zupełnie nowy temat. To jest technologia, która komercyjnie stała się możliwa właściwie w zeszłym roku. Myśmy w zeszłym roku powołali spółkę Fotomapy, natomiast pracujemy nad tą technologią już od ładnych kilku lat. Tak więc my w tej chwili informujemy, wprowadzamy to na rynek. To jest zupełnie nowy produkt, ludzie się muszą o tym dowiedzieć, jak potężne jest to narzędzie i jak łatwo dostępne, bo to nie chodzi o to, że my opowiadamy o tym, że mogliby ludzie polecieć na Księżyc. Nie, to jest tutaj blisko i może pomóc w realizacji każdej inwestycji, nawet stosunkowo niewielkiej.
Branża infrastrukturalna przeżywa kryzys i eksperci twierdzą, że rozwiązaniem, jedną z dróg rozwiązania, tą najbardziej prosto prowadzącą do celu, najlepszą drogą są innowacyjne rozwiązania. Ja myślę, że takim właśnie rozwiązaniem są właśnie ortofotomapy i to, co robi Pana firma. Dziękuję bardzo za rozmowę, no i życzę sukcesu w promowaniu idei, która pomaga budować drogi, które w przyszłości będą eksploatowane po znacznie niższych pewnie kosztach niż te obecnie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Panu bardzo.
Dziękuję serdecznie.